Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy. I dzisiaj widzicie, dzi-, dzisiaj widzicie po raz kolejny mapkę Village, tylko że moab z A K czterdzieści siedem Golden Camo. Jej! E, ogólnie zanim doszedłem do tego moab, znaczy właściwie tak, wstałem dzisiaj, poszedłem pobiegać, wróciłem i nabiłem moab. To był mój pierwszy mecz tego dnia. E, ogólnie tak, próbowałem dalej wbić moab, to znaczy pójść za ciosem, pra-, prawda? E, i wbić jeszcze jeden moab. Oczywiście gra tak mnie troluje, że to mi po, po prostu nie pozwala na to. Mm, i, i nie wbiłem ten moab. Miałem ciąg dwadzieścia na Fawel. Boże, Faweli. Jak ta mapa się nazywa? E, Mission, o, na mapce Mission. Ciąg dwadzieścia na Underground. Oczywiście mm, nie wiem, czemu ludzie wychodzą mi z pleców. Kontroluję sytuację, nagle bum, kolej za pleców i nie ma moab. E, tutaj jakimś szczęściem udało, jakimś fartem udało mi się wbić ten moab, ale nie chciałem o tym dzisiaj mówić, bo chciałem, e, powie-, garść informacji taką rzucić, bo trochę się będzie teraz zmieniać. Więc tak, mm, po pierwsze jest możliwe, że w najbliższych dwóch tygodniach będę zmieniał kartę graficzną i pamięć RAM, jednak jest to nie, nie jest jeszcze pewne, bo nie mam wszystkich pieniędzy. Mm, zależy tutaj od, od pewnej osoby. E, druga rzecz taka, że także w pewnym momencie po prostu może nie być filmów, nawet na tydzień, bo ja może będę musiał wyjąć tą kartę graficzną, co teraz mam, sprzedać ją i prawda, będę miał pusty komp i nie będę mógł odpalić kompa. Także, także może tak być. E, druga rzecz jest taka, że mam nowy internet i mam z nim problemy. E, tak, tak, to są polskie realia po prostu usług internetowych i dostawców. Ogólnie ja, nie, ja mogłem zmienić z gorszego na lepszy tylko i wydaje mi się, znaczy z gorszego na trochę e, mniej gorszy. E, otóż mam teraz Vectrę, o której słyszałem dużo e, negatywnych opinii. Jednakże mm, e, Netia nie oferuje nic, także wolę zmienić nawet na ten gorszy, na gorszego dostawcę i mieć coś więcej. Mam telewizję oczywiście, w końcu mam dużo, dużo kanałów, więc bardzo się z tego cieszę. E, I wolę jednak mieć tą telewizję i ten psujący się internet, internet niż y, to, co miałem wtedy dziesięć mega, teraz mam dwadzieścia cztery, więc zobaczymy właśnie na tym filmiku, jak szybko wrzucę go na YouTube. Chciałem się przekonać, ile taki filmik będzie wrzucany na YouTube. Także po prostu też mogą nie być wrzucane filmiki ze względu na to, że e, wczoraj na przykład mi się popsuł ten internet. Nie wiem czemu.
Po prostu nie ma. Dzisiaj rano włączyłem, bo oczywiście też nie mam Wi-Fi, bo ta Vectra nie oferuje, znaczy oferuje Wi-Fi, ale tylko dla dwóch urządzeń, co jest jakieś śmieszne totalnie. Dlatego ja mam własny router, którego oczywiście nie mogę skonfigurować. Nie wiedzieć czemu, bo pan mi nie, nie raczył był powiedzieć, dlaczego tak jest, który to był. Ale będę do nich dzwonił oczywiście i już się martwił z tym sam, bo Wi-Fi musi być w domu, bo to bez Wi-Fi to ciężko. Jak jest laptop, telewizor, telefon yy, i PlayStation, to każdy by chciał sobie na, się w internecie posiedzieć, tak? Ja się tak zastanawiam, czemu tak jest mało F P S-ów? Tak patrzę. Nie, pomysł musi być, zobaczyć, co się dzieje z bronią. Mogę to wyłączyć w sumie. I to. No, zobaczmy. Więc ogólnie tutaj patrzcie, widzicie, ja tutaj się normalnie tak ucieszyłem, bo wiedziałem, że tu, tu już mam szansę na Moab. Ale tutaj niestety męczennik. E, więc tak. Więc właśnie mogą być takie problemy, ja będę tutaj kombinował oczywiście. No i o ten, oczywiście rozpoczynam operację wskrzeszenia mojego kompa. Będę miał nową kartę graficzną A T I Radeon siedem tysięcy coś bodajże. Mm, dla ciekawskich i dodatkowe cztery giga ramu. Oczywiście nie wiem, czy to na stówę tak się tak będzie, no. Czy na stówę będę miał to, co, to o czym mówię. Także mm, takie informacje. Będą gameplaye z Call of Duty Black Ops, bo m-, okazało się, że zostały mi gameplaye sprzed dwóch lat. Kiedy to jeszcze były, miałem chyba, byłem w pierwszej gimnazjum i po prostu takie totalnie, totalnie na, ownerskie. Jednak na hardkorze, więc już osoby, które nie lubią tego trybu nie, z niewiadomych dla mnie przyczyn, e, mogą oczywiście tego nie oglądać. Także trochę będzie nowości na kanale. Znaczy nowości, no tr-, będzie trochę zmian, tak. Tu już właśnie Moab. Ogólnie tutaj chciałem wbić double Moab, to myślałem, że tak mi dobrze poszło, więc czemu by nie. E, jednak e, dlatego tu chciałem zginąć, widzicie? Tu się celowo pod, pod, podkładałem, o. Niepotrzebnie, bo zobaczyłem, tutaj zginąłem też celowo, bo widziałem typa wcześniej. E, zauważyłem, że jest sześćdziesiąt pięć wynik i odpaliłem już ten Moab tutaj. Yy, no, nie wiem, to było, mogłem mieć wynik do zera, a zawsze taki wynik jest fajny, ale trudno, jest dwadzieścia dziewięć i jeden, także, także też może być. No i oczywiście też chciałem zawiadomić, że nie idzie mi wbijanie tych Moabów, więc po prostu też filmiki nie będą się pokazywać, ale planuję nową serię, o której już wspominałem, wiem, ale nie mogę intra. Nie mogę do intra jakoś przysiąść, bo chcę fajne walnąć, żeby nie było jakiegoś shitu. Także yy, to właśnie te kilka informacji. Tutaj Moab z A K czterdzieści siedem. Będę próbował jeszcze wbić Moab oczywiście z A C R-em, bo z tą bronią najlepiej się wbija. No z M P siedem najlepiej się wbija, M P siedem nie liczymy. I wbija, i spróbuję wbić jeszcze z C M dziewięćset jeden i z F A D-em, bo te bronie chciałbym, żebym miał Moab na nich. A muszę przyznać, że Kałasz to jest no naprawdę fatalna broń, a udało mi się wbić, a C M dziewięćset jeden jest dużo lepszy, więc powinno też mi się udać. Także dzięki wam za oglądanie, to by było dzisiaj na tyle.